Hejka moi kochani trupiarze, witam w eksperymencie simowym, w którym będzie się bardzo działo, ponieważ dokonamy zbrodni ślubnej. Hejka, ja jestem purePia, witam na moim kanale i dzisiaj zrobimy sobie szalony eksperyment simowy, w którym jedna simka, nasza bohaterka spośród grona tych różnych facetów, wybierze swojego męża. Ale słuchajcie, to nie wszystko. Nasi simowi są naprawdę różnorodni. Mamy typowych mięśniaków, mamy artystów, mamy zapaleńców, jest Piotr, który właśnie siada przy telewizorze. Jednak zanim opowiem Ci, na czym ten eksperyment polega i co ciekawego będzie się tutaj działo, zostaw łapkę w górę i zapraszam do oglądania. Ta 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 ra, tam! Słuchajcie, mamy tutaj ślubny kobierec. Idealne miejsce, żeby związać się węzłem małżeńskim właśnie tutaj. I na czym ten eksperyment będzie polegał? I, i w ogóle jak ten ślub się odbędzie i tak dalej. Już Wam wszystko tłumaczę. Słuchajcie, a więc mamy tutaj jeden pokój, pokój, który należy do naszej głównej bohaterki, La Frei, i ona właśnie, słuchajcie, w tym pokoju będzie nawiązywała romans z wszystkimi simami po kolei. I cały myk będzie polegał na tym, że panowie nie będą mieli pojęcia, że nasza La Freya będzie miała romans z nimi wszystkimi. I słuchajcie, nie tylko relacje romantyczne, ale wszystkie relacje będziemy mieli z każdym z naszych bohaterów na fulla. A więc wyobraź sobie ten moment, kiedy wszyscy panowie usiądą przed naszym ślubnym kobiercem i będą się zastanawiali, kto właściwie bierze ślub, a tam ich ukochana bierze ślub z jednym z nich i nikt wcześniej się o tym nie dowie. To będzie prawdziwa drama. Wyzwanie. O, dzień dobry. Macie, ma, Lira was każe pozdrowić. Lira jest przy nagrywaniu, jak zwykle. Macie pozdrowionka. Zostaw łapkę w górę! Zostaw łapkę w górę! Oświadczyny, słuchajcie, nad basenem. Pierwszy chłopak odrzucił jej oświadczyny. No dobra, słuchajcie, spróbujemy w drugą stronę. Przeprosiliśmy go, zostaliśmy najlepszymi przyjaciółmi. Spróbujemy jeszcze po- pocałować. Okej, ona już się chce całować. I teraz on się jej oświadczy. Może po prostu chłopacy będą się jej oświadczać, okej? Okej, i przyjęła, super. O to właśnie chodziło, mega się cieszę. Okej. I słuchajcie, i teraz lecimy od początku. Teraz czas na Piotera. Piotr, podejdź tutaj. O, Piotrek, szybko! Ty już chyba, ty już chyba czujesz, co się święci. Teraz Piotr będzie zabiegał względy naszej lepy. Nie, nie wchodź tutaj, Piotr, nie! Nie, wyjdź stamtąd! O Boże, dlaczego się przybrałeś?
Piotr, co ty na sobie masz w ogóle? Przestań, skończ z tym. Alright, Piotr jest w środku. Piotr będzie tu teraz zamknięty na, na pewien czas, dopóki e, nie zrobimy z nim tego samego, co zrobiliśmy z Bazylem i będziemy tak robili po kolei. Jeżeli wydarzy się po drodze coś ciekawego, to słuchajcie, dam wam znać. O nie! O nie! O nie! Piotr, dlaczego? Dlaczego? Dla... Dlaczego opala się na golasa na pontonie jeszcze z pizzą? Ej, słuchajcie. <laughs> Jest to po prostu rozwalone. Piotr jest najlepszy na świecie. W ogóle się nie przejął. Opala się szczęśliwy, zadowolony. Myśli, słuchajcie, że ma cudowną dziewczynę. On jeszcze nie wie. Kochani, słuchajcie, jest już wieczór. Niedługo simowie kładą się spać i został nam ostatni sim i to jest Ktosiek. Tymczasem, jak widzicie, tutaj akcja się dzieje, dzieje się bardzo. I nasza, słuchajcie, główna bohaterka ma już romanse praktycznie z każdym z naszej rodziny. Został właśnie Ktosiek, o którym przed chwilą wspomniałam, więc Ktosiek jeszcze chwilę poczeka, zanim e, dopełnimy e, tradycję. A co się tutaj... Boże, Piotr, nie, dlaczego? Piotr się spalił na raka i w dodatku siedzi cały czas na golasa. Chodzi na golasa. To jest... Okej. O nie, nie wierzę w to. Czy to jest... Tak, to jest Alex. Słuchajcie, co w rodzinie to nie zginie. Widzę, że Alex również preferuje e, taki strój e, codzienny. Właśnie poszedł spać. Nie wierzę, po prostu w to nie wierzę. Jak im nie wstyd? Jak im nie wstyd? Uuu, niezłe bokserki. To jest chyba wasz najgorszy widok w życiu. Słuchajcie, tańczący, spalony na raka Piotr. Ja nie wiem, jak oni mogą z nim żyć. Ale, ale, kochani, pomijając naszego Piotera, Boże, on się nawet spalił na czubku głowy. Nasza Lafreja została zamknięta w pokoju, dlatego że gdyby wyszła na zewnątrz, to na pewno by się to wszystko wydało. Więc teraz wyślemy naszych chłopaków spać do łóżek i dopiero jak oni zostaną ogarnięci, doprowadzeni do porządku, pójdą spać, wypuścimy naszą główną bohaterkę, bo ona musi się wykąpać i coś zjeść, więc jak na razie to niech idzie spać. I zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Zobaczcie, tylko z domem nie ma, ale to sąsiad, także sąsiad się nie liczy. No super, nie ma to jak gotowanie dwóch fasolek po bretonsku na jednym palniku. Jestem ciekawa, kto teraz ogarnie tą drugą. Aha, można sprzątnąć. Mam nadzieję, że nie zapali nam się od tego kuchenka. Dobra, i słuchajcie, nie mogę się doczekać jutra, tak bardzo nie mogę się doczekać jutra. Teraz ogarniamy naszych chłopaków. Tutaj Patryk zrobił dla każdego e, jedzenie i e, zawoła każdego na to jedzenie. O Boże, Simowie nie mogą spać, słuchajcie, w tym pokoju co chwilę się budzą, bo Alex śpi nago i im to przeszkadza. To jest po prostu chore. Dobra, niech każdy zje i kładźcie się spać, bo jutro jest ważny dzień przed nami.
Trzeba jedną porcję zanieść w ogóle naszej e, kobietce, ale, ale jeszcze nie teraz. Czy wy to widzieliście? Czy on właśnie wstał z łóżka i wyszedł na dwór, żeby na dworzu pierdnąć, a nie w sypialni? Ho, what the heck? Nie no, bardzo, bardzo kulturalnie z twojej strony. Okej, słuchajcie, wszyscy śpią, z wyjątkiem e, Ktośka, bo Ktosiek jest e, jak na razie wyspany, więc e, teraz wypuścimy sobie z pokoju, słuchajcie, naszą Lafereję. Weźmiemy jej, dobra, tam byle jakie drzwi. Okej. Niech ona po prostu wyjdzie i zje coś. Jest fasolka po bretońsku. Niech, e, słuchajcie, skorzysta i weźmie kąpiel z dodatkami. No na przykład z płatkami róż. Wiecie, w końcu ślub rano. Aaa! Nie, nie mogą się spotkać! Czekajcie, czekajcie, kto to jest? Alex, Alex, czemu ty wstałeś? Słuchajcie, jest bardzo napięta atmosfera, nie wiem, co mam z nim zrobić teraz. Idź wziąć kąpiel błotną, Alex, i po prostu idź do wanny i nie zaczepiaj. Boże, oni tak pierdzą po tej fasolce. Może lepiej, żeby ona nie jadła tej fasolki. Albo dobra, zjedz już. Wstał Janusz, Janusz zaskoczony, ale dlaczego on był zaskoczony tym, że Alex jest w wannie i bierze kąpiel błotną? Może właśnie tym, że Alex tak o siebie dba. Co ty myślicie? Jaką macie teorię? Dlaczego Janusz był zaskoczony? Dlaczego wyszła? Się zapomniałam, że ona może sama wyjść. Wyszła i pocałowała Piotera przy Aleksie. O nie! Dobrze, że reszta jeszcze śpi. Nie zapomniałam. No tak, przecież to nie... O nie! O nie! Dobra, niech ona idzie napić się drinka. Czy on tego nie zauważył? On co on robi? Rozmawia z przyjaciółmi, tańczy. Uff, ale mamy farta. To jest po prostu... To jest po prostu fart życia, że Alex tego nie zauważył. No dobra, organizujemy ślub, kochani. Proszę się przebrać. Mamy, mamy cudowną suknię ślubną. Słuchajcie. Zobaczcie, jak pięknie wygląda. Cudownie. Pozdrawiam wszystkich, którzy byli na live, w którym tworzyliśmy tą rodzinkę. Okej, no i teraz jedyne, co musimy zrobić, to zorganizować nasz ślub. Jest godzina siódma rano. Myślę, że, że będzie okej. Zaraz zrobimy. I to będzie wesele. Nowożeńcy. Dobra, mamy. Dobra, wszystko jest w porządku. Goście. Słuchajcie, zapraszamy naszych domowników. Jestem ciekawa, czy się zdziwią z tego zaproszenia. No dobra, ej, kochani, zaczynamy. Robimy to. Ej, słuchajcie, to jest ten moment. Bazyl jest już gotowy. Dobra, uf, wszyscy siedzą.
Słuchajcie, jesteśmy w domu. Jesteśmy w domu, jesteśmy w domu, słuchajcie, siedzą, siedzą. Jest dobrze, jest dobrze, jest super. Nie wiem, czy te krzesła nie są za, za blisko, ale jest okej. Mamy tutaj skrzypków, wszyscy siedzą, jest dobrze, także teraz wiecie, co robimy? Bierzemy ślub. Okej, słuchajcie, zaczyna się. Nie wiem, co mam zrobić teraz za bardzo. Dobra, zrobimy tak. Okej, zaczyna się, słuchajcie, oni jeszcze nie wiedzą. Janusz, siadaj, nie przeszkadzaj! Usiądź sobie. Dobra, oni biorą ślub. Oni patrzą na ten ślub i co? Oni tańczą! A jestem w szoku. Dlaczego się nie denerwujecie? To wasza ukochana bierze ślub. Janusz, nie, nie wierzę. Piotr, nie, nie wierzę w niego. Ej, jestem totalnie rozwalona ich zachowaniem. Dobra, jest pocałunek w ogóle pod ślubnym kobiercem w tym momencie. Oni po prostu sobie tańczą. Okej. Dlaczego idziesz? Wypić. On chce iść wypić. Okej, dobra, dopiero teraz, kiedy nastąpił pocałunek z pasją. To nic, że wzięli ślub, że całowali się, e, że, że teraz są razem. To nic, to nic, to nic takiego. Po prostu w momencie, kiedy się pocałowali drugi raz, to jest dopiero drama. To jest dopiero, jak oni mogli się pocałować. Ślub? Jeszcze rozumiem, że ślub, ale pocałunki? Patrzcie, ty zdziwieni. Dobra, jest policzkowanie. Nasza panna młoda dostaje w twarz na weselu. O, buzi! Teraz wszyscy są smutni. Dryfująca w dal miłość. Kochani, robimy próbę drugą. Rozwiodłam się e, z naszym Bazylem i Bazyl już nie jest e, naszym mężem. Przed chwilką to zrobiliśmy i teraz bierzemy kolejne wesele, kolejny ślub. Okej, słuchajcie, wszystko już wiadomo. Dla pewności zrobiłam jeszcze jeden ślub. Rozwiodłam się przed chwilką z Bazylem i teraz wzięliśmy ślub z e, Kostkiem i powiem wam tak, kompletnie to nic nie zmienia. Ślub nie robi na simach żadnego wrażenia, pomimo tego, że nadal mamy romantyczne relacje ze sobą i to dosyć bardzo bliskie, ale w momencie, kiedy zaczynamy się całować, uuu, wtedy dopiero się dzieje, słuchajcie, na przykład weźmiemy po prostu zwykły pocałunek.
Widzicie? Na zwykły pocałunek reagują i to dość mocno. Więc teraz, słuchajcie, idziemy na noc poślubną. Bara, bara, z... Uuu, z kim by tutaj noc poślubną zrobić? Dobra, tutaj się dzie- dzieje się tutaj bara, bara. Czekamy, aż wejdą do naszego pokoju. O, widzę. Aha, zmaterializował się. Alex chyba nie ogarnia życia, on nic nie widzi. Jest Patryk. Wyszedł. Dobra, Patryk płacze. Jezu, zanim oni przy, przyjdą, to oni już skończą. O, Janusz na samą końcówkę przyszedł. Januszowi się chce do toalety. Piotr, Pioterowi. Piotr na samą końcówkę przyszedł. Dobra, przyszli tacy. W sumie to nic takiego. Ta tam na wyrąbaniu poszła dalej spać, a nie, dobra, znowu wstała. Bara bara w szafie trwa dłużej, także zobaczymy sobie. Piotr później skorzysta z toalety, wbijaj do pokoju. Tu się dzieją, dzieją się niesłychane rzeczy. Okej, zawód miłosny. No, powiem wam, że w ogóle naszej głównej bohaterce wszystko się upieka, bo została, została spoliczkowana tylko jeden raz. Także jak na razie to... O, ten sobie usiadł na łóżko, aż co będzie stał? Co, co będzie stał? O, Janusz zawał ma. Helena, mam zawał. Jak czekają i teraz wyobraźcie sobie, oni wychodzą z szafy, a tam wszyscy. Okej, dobra, Patryk spoliczkował. Patryk nie wytrzymał. O, następny. Eryk. To zaraz. Dobra, teraz, teraz dopiero do nich to dotarło. Jak się ustawia w kolejce, idzie do każdego, żeby dostać. No. Dobra, kochani, słuchajcie, wychodzi na to, że dla simów nie jest wcale ważne i dramatyczne to, że wasza ukochana zaprasza was na, wła- na jej własny ślub, pomimo tego, że jesteście w związku i poprzedniego dnia uprawialiście barabara i tak dalej. Najważniejsze jest to, jak na przykład się przytula wtedy z tym mężem już po ślubie, to wtedy nie, wtedy, wtedy, wtedy już nie. Także teoretycznie naszej Lefrei wszystko się upiekło, bo została tylko kilka plaskaczy i to jeszcze dopiero jak, słuchajcie, się całowała na, na ślubie teoretycznie nie. Także mam nadzieję, że dobrze się bawiliście. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Zapraszam też na naszą grupę, na Instagrama mojego. Dzięki bardzo za oglądanie i zachęcam do zostawienia suba, ponieważ takich odcinków będzie więcej. Życzę wam miłej gry. Hejka!